W szalonym świecie sztuki i polityki, gdzie granice między tymi dwoma dziedzinami często się zacierają, wydarzenie z dnia 11 czerwca pozostaje w pamięci. Na prestiżowej scenie Kennedy Center w Waszyngtonie, symbolu kultury amerykańskiej, miała miejsce niezwykła premiera przedstawienia Nędzników. Wydarzenie to przyciągnęło wielu znakomitych gości, ale oczy wszystkich zwrócone były na prezydenta Stanów Zjednoczonych, Donalda Trumpa oraz jego żonę, Melanię. Trudno było o lepsze tło dla politycznych zawirowań, ponieważ Donald Trump właśnie rozpoczął swoją drugą kadencję i objął nową funkcję przewodniczącego Kennedy Center, co niewątpliwie wprowadziło zamieszanie w zarządzie tego prestiżowego miejsca. Melania i Donald Trump pierwszą wizytę w Kennedy Center uczcili wejściem na czerwony dywan. Prezydent postawił na klasyczny smoking, natomiast jego żona wybrała odważną, asymetryczną suknię od renomowanej marki Bottega Veneta, której cena sięgała około 12 tysięcy złotych. Całość dopełniały eleganckie srebrne szpilki, a para, poza oczywistą elegancją, wydawała się cieszyć z tego wieczoru, co zdziwiło wielu, biorąc pod uwagę krążące od miesięcy plotki o ich rzekomej separacji. Fakt, że trzymali się za ręce i uśmiechali, zyskał spory rozgłos. Gdy jednak weszli do sali, publiczność zareagowała zaskakująco i podzieliła się na dwa obozy. Jedni wiwatowali, inni zaś wygwizdywali parę prezydencką. To niecodzienne zdarzenie szybko zagościło w mediach, a nagranie z tego momentu trafiło na YouTube, ciesząc się dużym zainteresowaniem. Reakcje obecnych osób były mocno zróżnicowane. Okazało się, że nie tylko widownia miała zastrzeżenia do obecności Trumpów na premierze. Część aktorów biorących udział w Nędznikach odmówiła wystąpienia, co również nie było nowością. Już w lutym tego roku jedna z wokalistek zrezygnowała z występu w geście protestu przeciwko nowemu zarządowi, który był mocno związany z Donaldem Trumpem. Dziennikarze stacji Fox News postanowili zapytać prezydenta o jego reakcję na te niezbyt entuzjastyczne odpowiedzi ze strony artystów i publiczności. I w tym przypadku Trump pozostał nieugięty, wzruszając ramionami i odpowiadając, że nie zamierza się tym przejmować. Nie obchodzi mnie to, szczerze nie obchodzi. Wszystko, co robię, to dobrze rządzę krajem, stwierdził, oddając w ten sposób swoją uwagę bardziej na sprawy państwowe niż artystyczne. Nie można pominąć także obecności wiceprezydenta Vance'a oraz jego żony, którzy również doświadczyli nieprzyjemnych reakcji publiczności. Wydarzenie w Kennedy Center ukazało nam nie tylko świat wspaniałego teatru, ale także siłę sztuki jako narzędzia protestu i zderzenie z polityczną rzeczywistością, w której żyjemy. Takie wieczory na długo pozostają w pamięci nie tylko ze względu na sztukę, ale przede wszystkim na kontekst, w jakim się odbywają.